Dzień dobry, jesteśmy po kolejnych konkursach Pucharu Świata Kobiet w skokach narciarskich sezon dwa tysiące dwudziesty drugi dwa tysiące dwudziesty trzeci. Jesteśmy po czterech konkursach turnieju sylwestrowego dwudziestego ósmego grudnia oczywiście dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. W Villach wygrała, wygrała Ewa Pinkelnig przed Anną Odine Stroem i Niką Kriznar. Drugi konkurs również odbywał się w Villach dwudziestego dziewiątego grudnia. Znowu wygrała Ewa Pinkelnig, tym razem przed Kathariną Althaus i na trzecim miejscu Nika Kriznar. W Lublinie trzydziestego pierwszego grudnia wygrała Anna Odine Stroem przed Ewą Pinkelnig i Kathariną Althaus. I ten ostatni konkurs pierwszego stycznia, konkurs noworoczny, wygrała Ewa Pinkelnig przed Anną Odine Stroem i Seliną Freitag. Klasyfikacja końcowa tego turnieju to zwycięstwo Ewy Pinkelnig przed Anną Odine Stroem i Niką Kriznar. Nasze zawodniczki, yy, mieliśmy dwie zawodniczki w tym turnieju, Paulina Cieślar ani razu nie zakwalifikowała się do drugiej serii, a Nicole Konderla raz w trzecim konkursie, czyli w tym pierwszym konkursie w Lublinie była dwudziesta dziewiąta. I trzymamy kciuki za kolejne starty naszych zawodniczek i za kolejne starty w Pucharze Świata Kobiet w skokach narciarskich. To wszystko. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia następnym razem.